No i na tysiąc łapek w górę właśnie otrzymacie wielką stopę, która będzie miła dla was, no i będzie dam, wam dawać prezenty. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem oraz oczywiście wpadnięcia na mojego Instagrama Weziv. Ponadto każdy komentarz o treści stopa serduszkuje, także piszcie w komentarzu stopa, a ja wam przypinam serduszko. Zostawcie tam łapkę w górę, dajcie suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam do opcji wesprzyj na moim kanale dla osób, które po prostu chciałyby mnie wesprzeć. Zapraszam na mój drugi kanał, ponieważ tam niedługo będzie film, jak tylko będą warunki do nagrywania filmów. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a my już oczywiście myślę, że możemy na spokojnie przejść do pierwszego błędu. Dobra, a więc generalnie no to teraz musimy sobie wejść na solo tryb. Także właśnie wchodzimy sobie na solo tryb, ponieważ będziemy wykonywać błąd na nieskończony exp. I to jest chyba siedemdziesiąty błąd w tym sezonie na nieskończony exp. No błagam was, Epic, weźcie, naprawcie chociaż trochę tych błędów, bo ja nie chcę mieć całej serii z tych błędów na exp. Ale, ale oczywiście po prostu jak będzie coraz więcej tych błędów, no to będę o tym nagrywał odcinki, ponieważ no wydaje mi się, że chcecie po prostu mieć info, jeśli chodzi o błędy na expa. No i dajcie znać w ogóle, czy chcecie, ponieważ no jak nie będziecie chcieli tych błędów na expa, no to oczywiście ich nagrywać nie będę. No ale według mnie myślę, że to jest takie ciekawe, no i to są takie protipy w miarę. Także dobra, no generalnie teraz musimy po prostu sobie polecieć między innymi gdzieś tutaj w tą lokację, zaraz sprawdzę dokładniej, ale gdzieś w te okolice. No i generalnie właśnie tam będziemy co chwila dostawali tysiąc expa, także będzie to taki błąd na nieskończony exp, ale za to tego expa nie będzie dużo. No i już były podobne lokalizacje, ja właśnie znalazłem kolejną taką. No i co, dajcie znać właśnie, czy po prostu chcecie więcej odcinków takiego typu. No i dobra, tylko nie jestem pewien, która to była lokalizacja, ponieważ ja to tak z pamięci teraz zaznaczyłem, także sobie zobaczę dokładnie, gdzieś tutaj miałem screenka. Dobra, a więc już wiem, gdzie to było. No i to było dokładnie gdzieś tutaj, pod tą drogą. A nie, to tutaj, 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 tutaj to było. Także właśnie ja tam polecę sobie teraz. No i generalnie tysiąc metrów nam zostało, także no, generalnie to jest naprawdę mega fajny błąd, no i mega prosto się go wykonuje. I tak na pewno to jest to miejsce, a dokładniej to jest ono gdzieś tutaj, to jest chyba to, dokładniej. Także generalnie, no to jak widzicie, wszystko tam mam odkryte, oczywiście tutaj nie mam odkryte, ale no to jakby to jest troszeczkę gdzie indziej. No i generalnie no to cały ten błąd naprawdę będzie mega fajny, no i będziemy cały czas, jak tam polecimy, otrzymywali tysiąc expa. No i teraz za pierwszym razem tam wyląduję. No i oczywiście przejdziemy sobie standardowo do kolejnej giereczki, gdzie udowodnię wam również, że ten błąd cały czas działa. No i jak wyląduję tam drugi raz, no to również dostanę tego expa. Tylko nie jestem pewien dokładnie, czy gdzieś to było tutaj, czy tutaj. No, w każdym bądź razie przejdziemy się też po tym obszarze, jak od razu nie dostanę tego expa. A mi się wydawało, że to te dwa drzewa były, ale jak nie, no to się przejdziemy tutaj, może to tam było. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, sprawdzimy w sumie zaraz. Ale nie, no mi się wydaje, że to właśnie te dwa drzewa były, że gdzieś tutaj powinno być, po prostu musimy przejść.
No i dobra, powinniśmy zaraz gdzieś tutaj dostać właśnie te tysiąc expa. Dostaliśmy okrąg burzy, ale gdzieś tutaj, może gdzieś tutaj zejdziemy. Dobra, to jest chyba gdzieś, jak wylądujemy to tutaj, o dokładnie, w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu tutaj. Także no, za każde wylądowanie w tym miejscu, dokładnie w tym, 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 dokładnie tutaj, dostajemy tysiąc expa. Hej, ej, ej, spokojnie, ja, ja fan największy, ej. No i generalnie, no to tak naprawdę jest to mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. No jeśli chcecie mieć taką właśnie, że jeśli chcecie taką wielką stopę, no to zostawcie łapkę w górę, ale ta wielka stopa będzie dla was sporo milsza, także co. No i na tysiąc łapek w górę właśnie otrzymacie wielką stopę, która będzie miła dla was, no i będzie dam, wam dawać prezenty i w ogóle, także co, zostawcie łapkę w górę. No i przechodzimy teraz do kolejnej giereczki, także już tam włączam giereczkę, no i już nas wczytuję właśnie do giereczki solo, no i teraz udowodnię wam, że ten błąd po prostu działa. No chociaż myślę, że no, już mi wierzycie na słowo, ponieważ już pokazywałem mnóstwo takich błędów, ale jeszcze udowodnię, że ten błąd działa, dlatego właśnie tam sobie się teraz wybierzemy. No i dobra, właśnie nas wczytuje do giereczki, także no to jest kwestia, no nie wiem, gdzieś tak z dziesięciu sekund może jeszcze, także myślę, że nawet możemy się widzieć już dopiero, jak po prostu będę gdzieś tutaj w okolicach będę lądował, także widzimy się zaraz właśnie jak będę lądował. Dobra, no i właśnie dwieście metrów, no i w ogóle wielu wa- z was pewnie może się wydawać, że no co to jest tysiąc expa. No i tak naprawdę, no to myślę, że mi się też nawet tak wydawało na początku, no ale to jest tysiąc expa jakby w nieskończoność, także no jakby, no polecimy sobie tutaj dwadzieścia razy i mamy dwadzieścia tysięcy expa, co już brzmi naprawdę mega dobrze. No i dobra, to było gdzieś tutaj, tak? Gdzieś tutaj, albo tam, nie, już się pogubiłem w własnym tym błędzie. Nie no, tutaj na sto procent to było. O, no i jak widzicie, dostałem za odkrycie punktu orientacyjnego teraz tutaj tysiąc expa. No i w ogóle dajmy, sprawdźmy, czy jakbym odszedł stąd i przyszedł jeszcze raz. Gdzieś tak jakbym odszedł gdzieś tutaj i bym przyszedł, to bym też dostał tego expa. Także w sumie sobie tutaj to zaznaczę, to było tutaj. No i sprawdzimy. Tutaj przyjdziemy. Pójdźmy tam, no i sprawdźmy, czy ten błąd w ten sposób zadziała. Jeśli tak, no to to w ogóle będzie mega O P. Ale wątpię, myślę, że po prostu trzeba resetować gierki, ale sobie to przetestujemy teraz, także co? No naprawdę mega fajny błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem, możecie wejść na mojego Instagrama, to na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i właśnie pamiętajcie, że każdy komentarz o treści stopa serduszkuje, także piszcie w komentarzu stopa, a ja wam przypomnę serduszko. No i niestety musimy wchodzić i wychodzić, to nie działa tak, że po prostu trzy razy sobie możemy w ciągu gry, gry to odkryć. No ale dobra, każdy komentarz o treści stopa serduszkuje, a my już przechodzimy do kolejnego błędu. Dobra, a więc generalnie ten błąd bardzo bym wam chciał pokazać w Fortnite, jednak nagranie jest od pewnego youtubera, do którego link jest w opisie, a dlatego, że po prostu no nie mam opcji customów w Fortnite, nie mam kodu twórcy, przez co nie mam customów, no a przez to po prostu nie mogę wam pokazać tego błędu tak jakbym chciał, dlatego po prostu całe nagranie jest od pewnego youtubera, do którego link będziecie, tak jak powiedziałem, już mieli w opisie. No i generalnie jedyne co do niego potrzebujecie, a właściwie do tego błędu, no to potrzebujecie mieć snajperkę Mandaloriana, Mandalorianina, nie wiem jak to się odmienia w ciągu dalszym, no generalnie naszego Mando, także musicie sobie podejść do naszego Mando, odwiedzić go tam, poprosić o jego po prostu itemek, no jak on już wam da ten wasz itemek, a właściwie to jego itemek, no w każdym bądź razie jak już wam pożyczy ten itemek, no to generalnie jedyne co musicie zrobić, no to po prostu jakby, jak pewnie wiecie, no to tym itemkiem możemy się przyciągać, no i musimy po prostu jakby powoli tak jakby się zanurzać w piasku. Ale warunek jest taki, że ten piasek musi być bardzo blisko powierzchni, w której po prostu nie można się zanurzać, także na przykład jakieś drogi czy coś takiego. No i musimy użyć tej snajperki, jak już będziemy się zanurzać w tym piasku, do przyciągnięcia. No i po prostu wtedy na tej powierzchni możemy się zanurzyć tak samo jak w piasku. No i to nam daje no po prostu możliwość taką, że będziemy się zanurzać gdziekolwiek chcemy. No jest to naprawdę mega epicki błąd, za który możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem, możecie wejść na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. No i dajcie znać, czy wiedzieliście o tym błędzie, ponieważ no jest to myślę, że jeden z tych mniej znanych błędów. No i dajcie znać właśnie, czy wiedzieliście o tym błędzie. No i generalnie, czy za to można dostać bana, no to oczywiście można za tego typu błędy dostać bana, za wszystkie błędy można dostać bana, za błąd na expa również można dostać bana. Generalnie błędy są banowane, a cały materiał po prostu jest po to, aby po prostu no zapewnić wam rozrywkę, no i oczywiście pomóc deweloperom gry w naprawieniu co po niektórych błędów. No i tak naprawdę myślę, że jest to naprawdę mega fajny błąd, zostawcie łapkę w górę z dzwonem, a my już oczywiście możemy przejść do kolejnego błędu. Dobra, no a więc do tego błędu musimy sobie wejść na tryb kreatywny, także no, generalnie oczywiście ten błąd również wam pokażę od pewnego youtubera, dlatego że do tego błędu z kolei po prostu potrzeba wyłączyć internet sobie na chwilę. No a ja za bardzo rodzicom nie chcę wyłączać internetu obecnie, ponieważ no generalnie coś tam robią, no i nie mogę za bardzo włączyć tego internetu obecnie, dlatego opowiem wam tylko o tym błędzie, no i gdzieś tam będziecie mieli po prostu screena, jak wygląda końcowy efekt po wykonaniu tego błędu. No i generalnie no to jedyne co musimy zrobić, no to sobie wejść na tryb kreatywny, no i zbudować dowolną budowlę, po prostu najlepiej z metalu. No i generalnie jak się już będzie ta budowla budowała, ale nie będzie w całości, no to musicie odłączyć w tym momencie internet. No i możecie go potem podłączyć. No i w momencie, kiedy podłączycie ten internet, no to będziecie mieli tak jakby w połowie niewidzialne budowle. No i generalnie całość wygląda naprawdę epicko, szczególnie na wieżyczkach chyba, z tego co pamiętam to wieżyczki tak epicko wyglądały. No i tak naprawdę jest to mega fajny błąd, za który możecie zostawić tego łapkę w górę. Zostawcie również suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Pamiętajcie właśnie, że każdy komentarz o treści stopa serduszkuje, także piszcie w komentarzu stopa, a ja wam przypinam serduszko. Każdy komentarz o treści stopa właśnie serduszkuje. Zostawcie tam łapkę w górę, suba z dzwonem, aż siedemdziesiąt procent osób, które ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, także właśnie kliknijcie ten czerwony przycisk tam na dole, nie dajcie się więcej prosić. Zostawcie tam łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, zapraszam na mój drugi kanał, tak jak powiedziałem, ponieważ jest tam naprawdę mega fajny film Na który was serdecznie zapraszam. No i zapraszam do pisania w komentarzu stopa, ja wam wtedy przypnę serduszko. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, pamiętajcie o tym, że każdy komentarz o treści stopa serduszkuje, także piszcie w komentarzu stopa, a ja wam przypinam serduszko. Zapraszam na mój drugi kanał, ponieważ jest tam naprawdę mega fajny film. No i dajcie znać, który po prostu błąd był waszym ulubionym z dzisiejszego filmu w komentarzu tam na dole. Zostawcie właśnie tą łapkę w górę, suba z dzwonem. Zapraszam właśnie do pisania w komentarzu stopa, ja każdemu się postaram przypnąć serduszko. No i dobra, myślę, że już możemy się pożegnać, także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja się już oczywiście będę z wami żegnał. Trzymajcie się, no i cześć!